Pokażę Wam, jak złożyć jeden, jedno, jedno połączenie A N. Jest to połączenie bez teflonowego węża, czyli z gumowym wężem w środku. Ale jak widać tutaj może, to świecące coś to jest tak naprawdę stalowy oplot. Więc to, że on jest czarny tutaj, to jest tylko oplot tak jakby zewnętrzny, żeby to ładnie wyglądało. A tu w środku dalej jest stalowy oplot. Dlaczego tego nie widać? No, teraz widać ładnie, że jest stalowy oplot. Tak jak mówiłem wcześniej, mając węża gumowego, pierwsze co robimy, zakładamy y, tą nakrętkę tak jakby. Musimy ją wepchnąć dość mocno do środka, tak żeby oparła się o... Ten wąż musi się oprzeć tak jakby o kurwa... O Boże. Ten wąż musi się oprzeć jakby o końcówkę tego. Oczywiście oświetlenie jest superowe. Widać? Się opiera o końcówkę, aż dochodzi do samego gwintu. I teraz po prostu bierzemy to, gdzie ma nagwintowany kawałek tutaj. Najmadło najlepiej i wkręcamy do środka. Przez to, że wkręcamy to do środka, ten kawałek stożkowy rozchyli węża w środku i dociśnie do ścianek tutaj. Chodzi kawałek ręką, ale za chwilę zrobi się bardzo ciasno. Ok. Najprościej, jeżeli nie macie, jak ja nie, na razie, na razie nie mam aluminiowych e, łapaczy, tak z tych, jak to się nazywa, szczęk. Po prostu wykorzystuję plastikowy kawałek.
I zazwyczaj jest to, nie wiem, widzicie? Trzy czwarte cala do A N osiem. Ok. Problem z tym jest taki, że one po prostu nie trzymają tak dobrze jak aluminiowe. Niedługo sobie kupię aluminiowe, ale to niedługo. Bardzo ładnie dokręcone. I to ma trzymać. W tym momencie yy, najsłabszy punkt jest właśnie yy, sam wąż, a nie połączenie. Ok, mamy jedną stronę, zrobię drugą stronę i będziemy wkładać go do, do samochodu. No szybko, zanim jedzenie przyjdzie. Właśnie przyciąłem to mm, ten przewód. To jest akurat przewód teflonowy, widać, że jest biały w środku, teflonowy, plastikowy w oplocie stalowym. Więc y, takie węże składa się troszkę inaczej. Y, jest y, taką baryłkę trzeba założyć, ale najpierw y, trzeba odgiąć ten oplot, bo baryłka ma wejść na tylko i wyłącznie na ten teflon, więc wszystkie te metalowe druciki trzeba odsunąć na boki. Nie może się żaden dostać pod baryłkę. Kolejno baryłka. Baryłka musi siąść dość głęboko. Musi się, nie wiem czy widać, musi się oprzeć na, na takim kołnierzu tutaj.
Najlepiej wziąć i posmarować to czymś. Wsunąć do środka. Trzeba patrzeć, czy te y, druciki nie siądą na gwincie, bo może to zniszczyć gwint. I teraz tylko trzeba to zakręcić i zrobione. Działa bardzo podobnie jak tamten. Tutaj po prostu się zagniata tą baryłkę, którą pokazywałem wcześniej. E, zagniata tą baryłkę na tym. A między baryłką a tym macie właśnie tego teflonowego węża. Węża najlepiej uciąć boszem. O, tu jest taka baryłka właściwie założona. E, ponieważ bosz, bosz, szlifierka zostawi nam w miarę ładne cięcie, albo nożycami do cięcia łańcuchów czy czegoś takiego. Też bardzo dobre.